Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami w dniu kolejnym, słuchajcie. Ja jeszcze nie ogarnięta w kolejnej świątecznej koszulce. Tak, nie ogarnięta, ale za chwileczkę się ogarnę i rozpocznę dzień, ale najpierw, zanim się ogarnę, to po prostu rozpakujemy, rozpakujemy okienka dzisiejsze. I słuchajcie, zacznę dzisiaj od kalendarza Reni. Coś czuję, że mi, widzę, że mi coś światło pada, także z góry przepraszam. I dzisiaj mamy kolczyki, słuchajcie, piąteczka, zobaczcie. Takie śnieżynki. Czy to są takie... Tak, to są takie, o których ja myślę, że są. E, moment. Tak, dobrze, myślałam, że to są takie wtykane, że tak powiem. Nie wiem, czy tutaj będzie tak widać. Śliczne śnieżynki. Się staram tak jakoś do kamery, ale mówię, światło trochę kiepskie, ale śliczne. Dobrze otworzyłam piątkę, dobrze. Kolejne piąteczkę od dziewczyn. Tutaj widzę, mam żelki Haribo, chociaż nie wiem, czy to akurat do tego były, ponieważ skądś mi wypadły. I tak po prostu sobie, wiecie, dorzuciłam już do tej paczuchy. Zobaczymy, co też ciekawego jest. Orety, orety, słuchajcie. No to wypadło mi chyba z te Haribo z innej paczuchy, ale to nic. No w ogóle coś jakoś taka jestem dzisiaj, ale dobra. E, czyli tak, standardowo Haribo, do tego herbatka leśna. Leśnej jeszcze nie miałam, więc z miłą chęcią wypiję. Do tego coś, co ja uwielbiam, to jest akurat marcepanowy, e, marcepanowa czekoladka. Aniołek, dziewczynka, figurka em, z marcepanem w czekoladzie. Kolejne, słuchajcie, jest to maseczka. Tej maseczki chyba też nie miałam, nie przypominam sobie. I co my tu mamy? Maseczka na twarz, granat, działa nawilżająco. Ciekawe, słuchajcie, ciekawe. Bardzo ciekawe. Ja nawet nie wiem, gdzie one to dorwały, bo nawet nie jestem w stanie sobie, wiecie, gdzieś tam uświadomić, gdzie one to kupiły, bo ja nawet nie widziałam nigdzie tego. Także super. I tu, słuchajcie, zobaczcie, zapakowane w folię bąbelkową.
Mm. Talerz. Zobaczcie. To jedynie mogę Wam powiedzieć, z jakiej, z jakiego sklepu. Cena oczywiście jest e, zdarta. Tak, to, to była cena, czuję. Śliczny talerzyk. Ja bardzo lubię, słuchajcie, mm, ceramikę, w ogóle talerze, jakieś, wiecie, miseczki i tak dalej. Także super. Kolejny, kolejne okienko, piąte od Moniki. Takie coś ciężkie. Także zobaczymy, co tutaj ciekawego jest. I zaczniemy oczywiście standardowo od kartki e, z przesłaniem. Z tym żelem kąpiel pod prysznicem będzie przyjemnością. Czyli wiemy, co już jest. O, Isany, słuchajcie, ja tego jeszcze nigdy nie miałam. To jest um, pomarańczowy, e, o zapachu pomarańczu, pomarańczy i miodu. O matko. Pięknie. Szczerze, nigdy nie widziałam w Rossmannie mm, tego żelu, także jestem tym bardziej, o, widzę, że mi się światło całkiem siada, tym bardziej jestem bardzo zadowolona. Pięknie pachnie. Na pewno kąpiel, słuchajcie, będzie czystą przyjemnością. Także jeżeli chodzi o dzisiejsze okienka, z każdego jestem zadowolona. Każdy coś innego przyniósł w dniu dzisiejszym, także taka różnorodność jest. I cóż, na chwilę obecną tyle. Z Wami połączę się później. I na zakończenie dnia miła niespodzianka. Przyszła do mnie paczucha od koleżanki Aguś. Serdecznie dziękuję. I cóż my tutaj mamy? Czekoladki. Uwielbiam te czekoladki. Ja je chyba w zeszłym roku pierwszy raz posmakowałam i muszę powiedzieć, że pyszna. E, tej białej chyba nie było, ja ją miałam, też dostałam, ale chyba nie zdążyłam skosztować, także będzie co, co jeść. Tutaj są chyba, to jest mydełko? Chyba mydełko. Choineczka. Aż żal, słuchajcie, się umyć tu. I nawet moja mama dostała bałwanka takiego ślicznego. Super. Piękne. Ozdoby. Uwielbiam, uwielbiam ozdoby. Mm, takie właśnie z takich można skompletować na choinkę i naprawdę pięknie to wygląda. Dziękuję. O, jest nawet Natalia. Uuu. Nie wiem za bardzo, czy mogę otworzyć. To za chwileczkę. Tutaj coś widzę. Świeczka, świeczka. W szkle parafina, aromat.
Teraz zobaczymy, czy to pachnie. O kurczę. Czymś ona pachnie, ale czym? Nie wiem, czy tutaj jest zapach jakiś. Mm, nie wiem, ale, ale śliczna. Z takim domkiem tutaj, z choinką. Super. Hmm, coś, co lubię oczywiście. Maseczka liftingująca, czyli będą naciągnięta. Aguś. Mm, tutaj mamy spa do dłoni, jak najbardziej teraz na tę pogodę. Kolejne S O S parafinowe również do dłoni, jak najbardziej się przyda. I, i, i cóż tutaj mamy? I tutaj też jeszcze, o, to będę miała dłonie, słuchaj, wypielęgnowane, e, peeling. Ja bardzo lubię z Perfecty, bardzo lubię z tej firmy właśnie. I tu jest torebka. E, ja tak powiedzmy, że wiedziałam, że ją dostanę, ale do końca też nie byłam pewna, czy, czy jednak, em, czy jednak przyjdzie mi w przesyłce. Także dziękuję, Aguś, serdecznie. Taka, e, tutaj pleciona. Tutaj jest na takiej podszewce. Taki długi paseczek. O. Tadam. Tak się prezentuje torebka. Natalia zezwoliła na otwarcie, także proszę, żeby nie było, że to ja otwieram. To otwiera ona. Zobaczymy, co tam, zobaczymy, co tam ciekawego jest. O nie! Aga, dostaniesz po czterech literach. Dostaniesz po czterech literach. Naprawdę. Pogniewamy się. Tak, słuchajcie, e, wiem, że moja Natalia z Agnieszką jakiś czas temu właśnie na temat chyba tej książki, czy jeszcze innej rozmawiały, mm, i miały jakiś tam, był jeszcze jakiś inny warunek, e, odnośnie ocen i tak dalej. Mm, ale chyba chodziło też o inną książkę, to tak, e, na, na marginesie. I widzę, że Agnieszka sprawiła się niesamowitą przyjemność. Nie słyszałaś, jak ona krzyczała, jak ona się cieszyła. Także z góry dziękuję za prezenty dla nas. Mm. Ja, kochani, dzisiaj powiem Wam, że dzień był taki kiepski, zresztą widać po mnie. Yy, rano sobie założyłam jeszcze te kolczyki od Reni. Tak, sobie wzięłam na przetestowanie. Muszę Wam powiedzieć, że bardzo fajnie się sprawdzają, nie ześlizgują się z ucha, także naprawdę bardzo fajne. Także mówię, dzień był taki sobie, ponieważ większość dnia bolała mnie strasznie głowa. Przyjechaliśmy teraz do domu, mamy godzinę siedemnastą, bo przy okazji przypomniało mi się właśnie, że mam paczkę do odbioru w paczkomacie, więc szybciutko, a że mam Dino pod nosem, to <laughs> teraz te paczki są ułatwieniem. Mm, więc powiem Wam także, że dzień naprawdę zleciał raz, dwa i nawet już nic nie, nie nagrywałam. Nawet gdyby nie było tej paczki, to pewnie puściłabym tylko otwieranie okienek w kalendarzu, bo szczerze powiedziawszy nawet nie miałam ochoty, weny.
Naprawdę jakoś tak nie za fajnie dzisiaj, także, e, także paczucha uratowała dzisiejszy e, vlogmas. Mm, także Aguś, dziękuję Wam z całego serducha. I cóż, moi drodzy, ja oczywiście dziękuję Wam za oglądanie, zapraszam do subskrypcji kanału, jeżeli ktoś jeszcze tego nie robi. Widzę, że kilka osób przybyło, jest mi bardzo, ale to bardzo miło. Także ja życzę Wam jeszcze spokojnego wieczoru. I cóż, my widzimy się w kolejnym filmiku. Pozdrawiam, papa.